Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się górną powieką, czyli mięśniem okrężnym naszego oka, który się tutaj znajduje. I co się z tym mięśniem dzieje, jeśli jest niećwiczone i o niego nie dbamy? Tak jak inne mięśnie, które są niećwiczone, on wiotczeje, a w konsekwencji skóra przyczepiona do górnej, mięśnia górnej powieki opada. I dlatego często, jak widzimy u starszych osób, mają trochę mniejsze oczy i właśnie widać, że ta skórka górnej powieki jest zapadnięta na oko. I w związku z tym nasze oczy są mniejsze, co sprawia, że wydajemy się starsi, jeśli chodzi o nasz wygląd. Dlatego, żeby temu zapobiec, pokażę Wam bardzo fajne ćwiczenie, które w efektywny sposób działa na zapobieganie opadającej powieki. To ćwiczenie bardzo fajnie Was zliftinguje, spowoduje, że oczy staną się bardziej rozwarte.
Nasady dłoni umieszczamy pod brwiami i lekko podciągamy nimi brwi wraz z mięśniem czołowym do góry. Przy takim ułożeniu dłoni pilnujemy, żeby skóra czoła nie marszczyła się. W ten sposób utrzymujemy dłonie przez całe ćwiczenie. Następnie ćwiczenie wykonujemy poprzez zamykanie, nie mrużenie, ale zamykanie oczu co najmniej piętnaście do dwudziestu razy. Z każdym zamknięciem oka uaktywniamy mięsień górnej powieki. Powinniście więc czuć jego pracę podczas wykonywania ćwiczenia.
Jak widzicie, ćwiczenie jest bardzo proste, a dzięki niemu nie tylko wyliftingujecie Waszą górną powiekę, ale również wspomożecie proces redukcji opuchlizn wokół oczu, dzięki temu, że poruszacie wielokrotnie Waszą górną powieką i to powoduje, że limfa, zastoje limfatyczne wokół oczu szybciej się drenują i odchodzą. Mam nadzieję, że wideo Wam się podobało i zapraszam do obejrzenia następnych odcinków.